Karta graficzna Gainward GeForce RTX 2070 Super Phoenix GS jest naprawdę sensowną edycją, która kosztuje około 2600 zł i ma w sobie 3 wentylatory, potrzebuje złącz 8 i 6 pin do pełnej pracy oraz posiada finy ustawione w sposób poprzeczny, w związku z czym jakikolwiek powiew powietrza z boku będzie dobrze nie działał, ale gorzej wygląda to wtedy, kiedy mamy normalnie wentylatory ustawione od tyłu albo od przodu obudowy. Także jeżeli macie coś na górze, to na przykład byłoby intake'iem, to w tej sytuacji ta karta będzie z tego korzystała naprawdę świetnie. Jeżeli chodzi o samą konstrukcję, ona jest naprawdę bardzo cicha i ma sensownych backplate, więc generalnie wygląda dobrze, ale nie jest też przesadzona, jeżeli chodzi o RGB. Ale w dzisiejszym materiale nie będziemy mówili o karcie graficznej przeważnie, dlatego że dzisiaj skupimy się na technologiach NVIDIA, a pierwszą z nich, która dostała naprawdę duży upgrade, jest DLSS, który jest teraz w DLSS 2.0, w związku z czym pokazuje tak naprawdę zupełnie nowe oblicze tych technologii, dlatego że ona teraz już po prostu nie robi złego upscalingu dla każdej gry, tylko uczy się generalnie robić upscaling dla ogółu, w związku z czym wygląda to naprawdę dobrze, szczególnie w tytułach, które są pod ten DLSS 2.0 zoptymalizowane. Ważne w tym wszystkim jest to, że niekoniecznie gry, które mają ray tracing, będą tylko miały DLSS. DLSS będzie mógł przechodzić również do innych tytułów, co zresztą potem Wam pokażę przy MechWarriorze, dlatego że tam DLSS jest aktywny pomimo faktu, że gra działa nawet na Direccie X11. Natomiast jak widzicie, w tej scenie tak naprawdę zyskujemy wydajność, a wygląd tej gry niewiele się zmienia. Dzięki temu, że mamy film grain w tej grze tak bazowo, to on tak naprawdę na tyle te krawędzie, powiedzmy, że już, powiedzmy, że redukuje, że one przy DLSS tak naprawdę nie są inne. A dodatkowo jeszcze można sobie dorzucić wyostrzanie, które moim zdaniem widocznie poprawia to, jak wyglądają krawędzie. Zresztą zobaczcie, nawet na tym napisie tutaj Moon widać idealnie, w jaki sposób te krawędzie działają, a potem jak się wyłączy ten tryb, no to widać, jak te krawędzie wracają do swojej starej formy. Natomiast, jak mówiłem na początku, w MechWarriorze starałem się znaleźć scenę, w której będzie jakiś napis, żeby dobrze Wam to pokazać. I obserwujcie tutaj napis Elevator, dlatego że tutaj tak naprawdę skacze nam wydajność, a właściwie nie wydajność, tylko zmniejsza nam się zużycie karty graficznej, jako że wszystkie testy są przeprowadzone w 1440p, ale jakość tej gry pozostaje ta sama. Potem sprawdzałem sobie, jak to będzie wyglądało bez DLSS, po prostu z obniżonym skalowaniem ręcznie i przyznam szczerze, że wyglądało to gorzej, dlatego że przy tym ograniczeniu skalowania te niektóre krawędzie zaczęły tak lekko, powiedzmy, że flickerować, co było nieprzyjemne dla oka. Fajnie też wyszło porównanie w najnowszym Wolfensteinie, szczególnie w scenach z ray tracingiem, bo on jest bardzo ciężki. Widzicie, że po lewej stronie mamy bez DLSS A po prawej stronie mamy bez ray tracingu. W związku z czym, kiedy odpalimy DLSS, to od razu widać znaczny skok po lewej stronie, gdzie ray tracing jest odpalony, a wciąż utrzymujemy naprawdę fajną jakość obrazu. Szczególnie obserwujcie te maszyny do grania, które są pokazane teraz w odbiciu na szybie, dlatego że to na nich najlepiej wygląda to, jak DLSS w performance trybie upscaluje z nieco niższej rozdzielczości, więc mamy już te krawędzie trochę takie bardziej porwane. Natomiast ważne jest to, aby przy DLSS przyjrzeć się przede wszystkim temu, jak wyglądają znowu napisy i tekstury. Przy quality jest naprawdę świetnie i jest naprawdę niski spadek jakości, a przy wysokim wzroście wydajności, ale przy performance już widać, że kiedy DLSS się wyłączy, to ta ściana i ten napis wyglądają zupełnie inaczej, są czystsze. Także tutaj zdecydowanie trzymałbym się raczej wersji quality albo ewentualnie balanced. Także powiem szczerze, że DLSS zrobił na mnie piorunujące wrażenie, dlatego że w nowej odsłonie on robi coś, czego poprzedni DLSS nie robił, dlatego że poprzedni DLSS, czyli w funkcjonalności 1.0, był dość irytujący, szczególnie przy Battlefieldzie, gdzie widać było, że te krawędzie i to wszystko naprawdę nie wygląda najlepiej, a tutaj z kolei mamy zmianę zupełnie bezstratną praktycznie, szczególnie w trakcie jakichś tam bardziej dynamicznych scen. Także uważam, że generalnie nowy DLSS 2.0 wraz z ray tracingiem to jest idealne połączenie, dlatego że ray tracing, pomimo faktu, że teraz jest już cwańszy, to wciąż i nadal wymaga dodatkowej mocy karty graficznej, aby go zrealizować i w tym przypadku, kiedy uruchomimy DLSS, to nie tracimy tak naprawdę jakości obrazu, a zyskujemy płynność przy odpalonym RTX. Także to tyle, dziękuję Wam za uwagę i do usłyszenia.